Trzymaj w głowie obrazek pewnego mężczyzny, a ja ci powiem, co on myśli o tobie, co on odczuwa do ciebie i co on planuje zrobić w najbliższym czasie w twoim kierunku, kochana. Ja jestem ciekawa. Dawaj zobaczymy. A teraz w międzyczasie... Doleciała mi tutaj jedna karta. A teraz w międzyczasie kliknij mi serduszko i obserwuj mnie dla wymiany dobrą energią między nami. Takie kobiece pogaduszki. Ja uwielbiam. Zawsze, kiedy spotykam się z przyjaciółkami, zawsze biorę swoje karty tarota ze sobą. No więc, co on myśli o tobie, magik? Myśli, że ty jesteś czasami bad bitch. Myśli, że ty, kurczę, jesteś nie zawsze dostępna. I dobrze, i bardzo dobrze, kochana. To jest element bardzo ważnej gry, której mężczyźni chcą na początku. Także bardzo, bardzo ważne i pięknie robisz, że czasami znikasz na jakiś czas. Transformacja, kochana, karta śmierci w sercu. On odczuwa, że ty zmieniasz się. On widzi twoją zmianę. On odczuwa, kurwa, że ty już nie jesteś tak jak wcześniej. Ty nie jesteś taka jak wcześniej. On widzi, że ty się zmieniasz. I co tutaj pod spodem? I co u nas tutaj? Chyba się skleili dwie karty. No cóż, nie wiem, nie wiem jak to ująć, kochana. Tu jest faliczny symbol. Boże, tutaj jeszcze była jedna karta tak naprawdę. Oh, fuck. Faliczny symbol, męska energia, podniecenie się, tak, to jest... Rozumiesz, prawda? Rozumiesz. To jest strefa działań, czyli przygotuj się, że on zacznie... O, cześć, piękna. Zaprosi cię na randkę. Prawdopodobnie zacznie jakąś aktywność jakąś wykazywać w twoim kierunku. Potężną aktywność, okej? Kolejna karta. Ma, będzie ci pokazywać, że on jest zakochany. Mhm, on będzie ci pokazywać, że on jest zainteresowany, bo tak naprawdę ma do ciebie bardzo potężne uczucia. Tak, karta śmierci w sercu, kochana, to jest... Prawdopodobnie ten gościu też ostatnio przechodził przez wielką zmianę. Być może to było zerwanie z poprzednią partnerką, tak? Być może to była zmiana, jakaś ogromna zmiana w ogóle w jego życiu i to sprawiło, że on widzi cię inaczej. Nieco inaczej niż jeśli by nie wydarzyło się tej zmiany w jego życiu. Tak, to jest niesamowicie ciekawe. E, dwójka buław. Kochana, ten mężczyzna jest tobą ewidentnie zainteresowany. Ewidentnie zainteresowany. Bardzo pięknie, że pokazała mi się karta magika w głowie. Nie bądź dostępna. Kochana, nie bądź dostępna. Jeśli jesteś singielką, to w żadnym razie nie pokazywaj mu, że ty już jesteś mu wierna, że ty już jesteś tutaj gotowa na relacje, broń Boże. Nie, chodź dalej na randki. Kochana, niech on przestraszy się, że ktokolwiek inny może ukraść twoje serce. Rozumiesz? Niech on boi się, że jeśli on szybko nie ogarnie,